Dziwny błąd piłkarza Liverpoolu kosztował ich utratę gola, a Ousmane Dembele kolejny już raz nie dotarł na trening na czas. Siemano, ja jestem Mateusz, witam was we wtorek, oczywiście o szóstej rano i zapraszam na dzisiejszy film. Starcie Roberta Lewandowskiego na treningu Bayernu Monachium. Kibice przerwali mecz tureckiej ligi, choć na stadionie nikogo nie było. Carlo Ancelotti wyciąga pomocną rękę do Arkadiusza Milika. Bayern Monachium zapoluje na wielki talent londyńskiej Chelsea. Manchester United złożył ostateczną propozycję za Jadona Sancho. Marcin Bułka i Kamil Grabara wypożyczeni. A na sam koniec na temat Aston Villa, która w tym sezonie jako jedyna nie straciła jeszcze gola. Tylko pod wczorajszym filmem zostawiliście ponad sześć tysięcy łapek w górę. Mega dziękuję. W ogóle to pod ostatnimi filmami robicie naprawdę niezłą robotę. Jeszcze tylu pozytywnych ocen na tym kanale nigdy nie było. Mega dziękuję. A teraz przejdźmy do filmu. Hitowy mecz tej kolejki Premier League pomiędzy Liverpoolem a Arsenalem zakończył się wygraną podopiecznych Jurgena Kloppa. Jednak to w dwudziestej piątej minucie Alexandre Lacazette dał prowadzenie kanonierom. Ta bramka padła po niefortunnym wybiciu piłki przez gracza Liverpoolu. Andrew Robertson chciał wybić piłkę, ale skiksował, a ona spadła wprost pod nogi francuskiego napastnika, który z kilku metrów pokonał Alissona. Z prowadzenia nie cieszyli się też jakoś długo, bo niecałe sto osiemdziesiąt sekund. Sadio Mane po paradzie bramkarza dobił futbolówkę praktycznie do pustej bramki. Jeszcze nim pierwsza połowa się zakończyła, za swój błąd odpłacił Robertson, wyprowadzając swoją drużynę na prowadzenie. W końcówce tego meczu swojego pierwszego gola dla Liverpoolu zdobył Diogo Jota po uderzeniu z woleja. Mistrzowie Anglii jak na razie zgromadzili komplet punktów, ale w tabeli są na drugiej pozycji, zaraz za Leicester. Kolejne wychowawcze problemy sprawia Ousmane Dembele. F C Barcelona kupiła go jako dziewiętnastolatka za sto pięć milionów euro z Borussii Dortmund. Wielki francuski talent miał być przyszłością katalońskiej drużyny. Niestety brak dyscypliny oraz częste kontuzje znacznie pokrzyżowały rozwój tego młodego piłkarza. Aczkolwiek mimo tego, że ma już na karku dwadzieścia trzy lata, to wciąż nie wyciągnął żadnych wniosków. Wczoraj F C Barcelona na godzinę dziesiątą miała zaplanowany trening. Każdy z piłkarzy dotarł oprócz, no zgadnijcie kogo. No właśnie, Ousmane Dembele wjeżdżał na klubowy parking piętnaście minut po czasie. No oczywiście są w życiu różne sytuacje i mogło się zdarzyć tak, że te spóźnienie nie było z jego winy. No jednak po wcześniejszych sytuacjach tłumaczenie z jego ust na pewno wiarygodne nie będzie. Piłkarz korzystał też z telefonu w trakcie jazdy. I faktycznie niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nigdy tego nie zrobił. Mi samemu nieraz to się zdarzyło, ale on jest piłkarzem, którego nogi na pewno są ubezpieczone na niemałą kwotę, więc w razie kolizji czy też wypadku, w którym doszłoby do kontuzji, mógłby mieć niemałe problemy. Niemiecki Bild podaje informację, że na treningu Bayernu Monachium starli się Robert Lewandowski z Mickaelem Cuisance. Polak miał sfaulować kolegę tak mocno, że nie był on w stanie podnieść się z murawy przez dłuższy czas. Gdy jednak już to zrobił, krzyczał w stronę Lewandowskiego i mocno gestykulował. Nasz rodak jednak niewiele sobie z tego zrobił i po prostu go olał. Po meczu Hansi Flick rozmawiał z Francuzem, a potem Lewy w cztery oczy odbył rozmowę z Mickaelem. Nie jest to już pierwszy taki incydent z udziałem Lewandowskiego. W poprzednim sezonie również doszło do bójki z jego udziałem.
Wtedy na treningu pobił się z innym francuskim piłkarzem Kingsleyem Comanem. Lewy podobno naśmiewał się z ćwiczeń wykonywanych przez Comana i ten w pewnym momencie po prostu nie wytrzymał. W tą niedzielę w trzeciej kolejce Ligi Tureckiej odbył się pojedynek pomiędzy Galatasaray a Fenerbahce i jak przystało na starcie tych drużyn mieliśmy pełno żółtych kartek, łącznie aż jedenaście, ale o dziwo nikt z boiska nie wyleciał, goli też nie było. Jednak wydarzyła się taka jedna rzecz, która sprawiła, że o tym meczu mówiły media na całym świecie, a chodzi o sytuację z pierwszej połowy, gdy to na płycie boiska wylądowała raca. Rzecz w tym, że na stadionie kibiców nie było. Sprawa transferu Arkadiusza Milika powoli zaczyna być po prostu śmieszna. Najpierw Juventus, potem Tottenham, R B Lipsk, A S Roma, po drodze znowu Tottenham, a nawet jakieś pogłoski o zainteresowaniu Manchester United czy Manchesteru City. Już naprawdę nie sposób się w tym połapać. Kolejne medialne doniesienia twierdzą, że pomocną dłoń do polskiego napastnika wyciąga Carlo Ancelotti. Włoski trener całkiem niedawno prowadził go w Napoli. Teraz Everton miał zaoferować dwadzieścia pięć milionów euro w zamian za usługi Polaka. Jednak The Toffees ma już napastnika z włoskiego klubu Moise Keana, ale on w razie kupna Milika miałby wrócić do Juventusu. Callum Hudson-Odoi w Bayernie Monachium? No czemu by nie? Dziennik Bild podaje, że władze bawarskiego klubu są poważnie zainteresowane piłkarzem Chelsea. Sam trener Hansi Flick jasno powiedział, że mimo tego, że posiadają rewelacyjny skład, no to odrobina świeżości przyda się zawsze, a transfer tak utalentowanego piłkarza wniesie wiele dobrego. Okazuje się też, że wcale nie jest pewne odejście Javiego Martineza. Hiszpan był już jedyną nogą w Athletic Bilbao, ale zanim on zmieni barwy klubowe, no to Bayern musi znaleźć jego następcę, o którym jak na razie no niewiele wiadomo, prawdopodobnie w ogóle go nie ma. I jeżeli nikt taki nie znajdzie się do piątego października, czyli do daty zamknięcia okienka transferowego, to Hansi Flick nie pozwoli na odejście defensywnego pomocnika. Brytyjskie media podają, że z Manchester United może odejść nawet siedmiu piłkarzy. Koniec okienka transferowego zbliża się wielkimi krokami, nastąpi już piątego października, więc działacze odpowiedzialni za transfery muszą się naprawdę śpieszyć. Dyrektor sportowy Lazio potwierdził, że w tym tygodniu ma dojść do przenosin Andreasa Pereiry, a on ma pociągnąć za sobą kolejnych graczy, którzy nie łapią się do podstawowego składu. Na przykład taki Sergio Romero jest obecnie trzecim bramkarzem Manchester United, a jest to fantastyczny bramkarz i naprawdę szkoda, aby marnował się, nie dostając nawet kilku minut. Ponadto pewnych odejścia ma być czwórka obrońców: Phil Jones, Marcos Rojo, Chris Smalling, a także Diogo Dalot, który w ostatnim czasie po prostu przepadł. Nic o nim nie słychać. Pozbycie się tylu piłkarzy ma sprawić, że na Old Trafford zawita Jadon Sancho, choć mam pewne wątpliwości, że po tym jak zobaczył grę Manchester United, dalej chce tego transferu. W każdym razie władze Manchester United miały przedstawić B V B ostateczną propozycję transferu, czyli sześćdziesiąt pięć milionów euro, a do tego dwadzieścia pięć milionów euro w ewentualnych bonusach. Ja tylko przypomnę, że Borussia chciała za niego sto dwadzieścia milionów euro, więc propozycja United, delikatnie mówiąc, wypada blado. Jeśli ostatecznie zostanie ona odrzucona, co raczej jest pewne, to ten transfer do skutku na pewno nie dojdzie, a wtedy Czerwone Diabły mają się skupić na innych celach transferowych.
Kamil Grabara ponownie wypożyczony z Liverpoolu. Polski bramkarz został wypożyczony do duńskiego klubu Aarhus G F, w którym miał już okazję grać w sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. W poprzednim sezonie Kamil Grabara grał w Huddersfield i choć grał tam naprawdę wiele spotkań, to nie pozostawił po sobie dobrego wrażenia. Jeszcze niedawno media mówiły, że miał trafić do Ligi Greckiej na wypożyczenie, ale ostatecznie do tego nie doszło. Nie tylko Kamil Grabara, ale także Marcin Bułka tymczasowo pożegnał się z obecnym klubem. Polski golkiper nie miał szans na to, aby zostać rezerwowym bramkarzem P S G i przez to został wypożyczony. Trafił do hiszpańskiego klubu F C Cartagena. Jest to drużyna, która obecnie występuje w drugiej hiszpańskiej lidze. Tak więc Marcinowi Bułka i Kamilowi Grabara życzymy genialnych parad, czystych kont i wielu sukcesów w nadchodzącym sezonie. Wczoraj swój mecz rozegrała także Aston Villa, która jest jedyną z angielskich drużyn, która jeszcze w tym sezonie nie straciła gola. We wczorajszym pojedynku nie dali szans Fulham, pokonując ich aż trzy do zera. Zdobywanie bramek rozpoczął Jack Grealish już po czterech minutach. Gospodarze mogli zdobyć jednak gola honorowego, to znaczy nawet go zdobyli, ale on nie został uznany, ponieważ piłkarz, który umieścił piłkę w siatce, znajdował się na pozycji spalonej. Na dziś to koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Zapraszam jeszcze na stronę landri kropka p l, tam możecie dostać na przykład takie etui na telefon, dostępne praktycznie na każdy model telefonu. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!